Panie Mieczysławie, zakończyliśmy właśnie debatę na temat odnawialnych źródeł energii i GMO. Ja zapytam może właśnie o tą kwestię GMO na sam początek. Jest pan znanym producentem na województwo podkarpackie i nie tylko. Proszę powiedzieć, czy jesteśmy wolni od GMO, czy to niesie jakieś ze sobą zagrożenia? Chociaż na razie może tak, ale czy w przyszłości powinniśmy uważać?
Z całą pewnością tutaj mogę stwierdzić, że mamy czystą żywność bez GMO w województwie podkarpackim. Jeśli chodzi o produkcję wędlin, to mamy kilka grup. Jeśli chodzi o wędliny, mamy wędliny ekologiczne, mamy wędliny tradycyjne, no i mamy te wędliny, można powiedzieć, przemysłowe. Również takie z wytwórni takich, można powiedzieć, nielegalnych też się pojawiają na rynku, ale to już jest inny temat. Jeśli chodzi o największa tutaj szansa w naszym województwie, to jest rozwój właśnie produkcji wędlin ekologicznych, bo tutaj mamy bardzo czyste tereny. Gospodarstwa są również, coraz więcej powstaje gospodarstw ekologicznych i tutaj jest duża szansa oczywiście. Natomiast jest to droga żywność, jest to droga żywność i właśnie tutaj jest bariera podaż, popyt.
A czemu to jest drogie?
No, wiadomo.
Przecież to jest zdrowe. To dlaczego jest drogie?
Tak, ale dzisiaj konsumenci to 80% konsumentów po prostu no, ma małe środki. Ma niedobór środków finansowych na co dzień i po prostu
A czy produkcja jest droższa?
Produkcja jest znacznie droższa, bo produkcja żywności ekologicznej jest 30 do 40% droższa. Do tego dochodzi w produkcji wędlin dochodzi jeszcze mniejsza wydajność tych wędlin, bo to jest bez wszystkich tych wspomagaczy, bez smakowych i bez wydajnościowych.
No właśnie,
W związku z tym kolejne tam jest to ileś procent droższe i w sumie to około 50-60% można tak szacować, jest to produkt droższy.
Właśnie, nie uważa pan, że to powinno być dotowane specjalnie dla tych, którzy produkują zdrową żywność, nie, zapobiegając rozprzestrzenianiu się właśnie tych substancji, które są takimi chemicznymi substancjami? No, myślę, że to jest też taka ważna kwestia.
Powiem tak, że tutaj świadomość jeszcze z konsumentów musi być, bo wcześniej w tej debacie właśnie była mowa o tym, że powinny być oznakowane wędliny i tak dalej. Są. Naprawdę mamy takie bardzo rygorystyczne przepisy, chodzi o oznakowanie.
I tutaj nie ma mowy o jakimś, można powiedzieć, zafałszowaniu. Tylko że ile konsumentów czyta te etykiety? Może 20%, może 15%, nie więcej. Ja to wiem z doświadczenia, bo wiem o tym dlatego, że w rozmowie, jeśli mam to bezpośredni kontakt z klientem, to mało spotykam, który czyta etykiety.
Panie radny, pan jest również samorządowcem. Proszę powiedzieć, ponieważ zbliżają się wybory do Parlamentu Europejskiego 25, zachęcić może naszych widzów do głosowania.
Tak, oczywiście, ja nie mam dylematu, na kogo głosować. Ja głosuję od lat, zawsze na wybory chodzę, moja rodzina również chodzi i ja w tym momencie, mój kandydat to jest bardzo sprawdzony kandydat, z którym miałem przyjemność współpracować już ponad 20 lat. Przez dwie kadencje w gminie Sokołów Małopolski byłem członkiem zarządu, a kolega Stanisław Ożóg, kandydat na europosła, był burmistrzem. Kolejne dwie kadencje kolega Stanisław był starostą, ja byłem radnym powiatu. Teraz jest trzecią kadencję w Sejmie, a jestem drugą w Sejmiku. Także ta współpraca ciągle jest, ciągle się rozumiemy, ciągle współpracujemy i są temu widoczne efekty. Dlatego ja wskazuję wyraźnie na posła Stanisława Ożoga. To jest naprawdę kandydat, który spełni oczekiwania tutaj dla środowiska.
I jeszcze proszę zachęcić mieszkańców Podkarpacia.
Bardzo proszę właśnie o uczestnictwo w niedzielnych wyborach 25 maja. To jest bardzo ważne dla regionu. To jest ważne, żeby właśnie wybrać dobrych ludzi. Jest poprzez dużą frekwencję może być kolejny mandat, co też by było na pewno z korzyścią dla środowiska tutaj, dla województwa. Także bardzo proszę o frekwencję i bardzo proszę o oddanie głosu właśnie na tego kandydata.
Dziękuję bardzo.